125 stopni kabalistycznych czym są oraz sefiry, czakry, runy, tarot, planety. W kabale, szczególnie w jej mistycznym, luriańskim i Baal Hasulamskim, Raf Jehuda Aślak, nurcie, mówi się o 125 stopniach duchowego rozwoju Madregot, które dusza musi przejść w swoim powrocie do źródła, do Ein Sof nieskończoności. Te poziomy są symbolicznym opisem wewnętrznej transformacji świadomości, która prowadzi od całkowitego oddzielenia od Stwórcy pragnienia otrzymywania dla siebie do pełnego zjednoczenia z nim pragnienia obdarzania, jak Stwórca. Podstawy systemu 125 stopni. 125 stopni dzieli się na 5 głównych światów Olamot, z których każdy zawiera 5 podświatów i 5 sefirotycznych stopni. Każdy świat to poziom oddalenia bądź zbliżenia świadomości do Stwórcy, mierzony nie przestrzennie, lecz jakością intencji. Każdy stopień to zmiana w intencji od egoistycznego chcę dla siebie do altruistycznego chcę jak Stwórca dawać. 5 światów i ich znaczenie. Asija działanie 25 najniższych stopni. Świadomość człowiek zaczyna od pełnego oddzielenia, nieświadomy duchowości, utożsamiony z materią. Praca pierwszy kontakt z siłą wyższą, duchowe przebudzenie. Proces oczyszczanie pragnień i nauka działania ponad rozum. Cechy walka z iluzją świata materialnego, rozwijanie wiary powyżej wiedzy. Jecira formowanie kolejne 25 stopni od 26 do 50. Świadomość, rozwój emocji duchowych, pragnień serca. Praca, kontakt z sefirotami Chizd, Gewura, Tajfret, czyli duchowa moralność. Proces, człowiek uczy się czucia bliźniego jak siebie, obdarzania. Cechy, walka z subtelniejszym ego, rozpoznanie duchowego dobra i zła. Briat, stworzenie kolejne 25 stopni od 51 do 75. Świadomość, zaczyna się kontakt ze światem dusz. Praca, tworzenie duchowej rzeczywistości wewnątrz, jak Bóg stwarza z niczego, tak człowiek stwarza intencje obdarzania. Cechy, wielka cisza i światło, ale też subtelne zagrożenia duchowej pychy. To pierwszy świat, gdzie światło chochma mądrości zaczyna jasno świecić. Asilut, emanacja kolejne 25 stopni 76 100. Świadomość, człowiek nie odczuwa siebie jako oddzielnego od boskiego przepływu. Praca, współtworzenie z boskim światłem, działanie dla dobra całości. Cechy, bezinteresowna miłość, pełna świadomość struktury drzewa życia. Ten świat to domena aniołów i najwyższych dusz, jak Mojżesz, Ari, Baal Shem Tov. Adam Kadmon i Ein Sof, człowiek pierwotny plus nieskończoność, ostatnie 25 stopni od 101 do 125. Świadomość, całkowite zjednoczenie z wolą Stwórcy. Praca, już nie ma pracy, pełne przekształcenie, pragnienia otrzymywania, w pragnienie obdarzania. Cechy, powrót do stanu przed upadkiem Adama, Diwekut, zjednoczenie. Stopień 125, Gmar Tikun, ostateczna korekta duszy. Przykładowa charakterystyka poziomów świadomości. Stopień świadomość, opis przemiany. Od 1 do 5 poczucie oddzielenia, duchowa ślepota, coś jest więcej, ale nie wiem co, pierwsze przebudzenie. 20 Konflikt między ciałem a duszą, dusza już mówi, ale ego krzyczy głośniej.
50 Wejście w świat form, czucie innych, moje dobro równa się twoje dobro, rozpoznanie jedności. 75 Widzenie duchowej rzeczywistości, kontakt z boskimi strukturami, sefiroty, duchy światła. 100 Dusza stapia się z wyższym światłem, osobowość rozpuszczona w uniwersalnej świadomości. 125 Stałość intencji obdarzania, ja i Ojciec jedno jesteśmy, całkowita przemiana istoty. Jak się różnią poziomy? Różnice między stopniami polegają na intencji, subtelność motywacji, czy chcesz dla siebie, czy dla innych. Zdolności do obdarzania, ile światła możesz przyjąć, by je przekazać. Świadomości jedności, czy postrzegasz siebie jako oddzielną istotę. Zdolności pracy z wyższym światłem, czy jesteś biernym odbiorcą, czy aktywnym twórcą. Symbolika drogi. Przejście przez 125 stopni to ścieżka z dołu do góry, od Malczat do Keter. Każdy stopień to jak jeden schodek w drabinie Jakuba, sen o drabinie to wizja tych stopni. Duchowość w kabale to nauka działania jak stwórca, czyli obdarzania z miłości. Duchowe wskazówki dla praktyki. Modlitwa i intencja, klucz do przejścia między stopniami to kawana, wewnętrzna intencja. Studium autentycznej kabały, Zohar, Ari, Baal Hasulam, duchowy kod wyższego światła. Grupa duchowa, praca w dziesiątce, minjan duchowy przyspiesza wzrost. Obserwacja własnego pragnienia, świadomość tego, co naprawdę chcesz, otwiera kolejne drzwi. Poniżej przedstawiam 7 stopni świadomości, bo jest to uzupełnienie tematu, który znajduje się powyżej. Mapa 7 stopni świadomości. Czakry, planety, stany świadomości. Pierwsze. Czakra podstawy, Muladhara. Planeta Saturn. Świadomość, przetrwanie i materialna tożsamość. Hasło, ja jestem. Stan, człowiek utożsamia się całkowicie z ciałem i przetrwaniem. Lęk, potrzeba bezpieczeństwa, instynkty. Cień, paranoja, przemoc, poczucie braku fundamentu. Dojrzałość, zakorzenienie, cierpliwość, zaufanie do życia. Objawienie, jestem częścią ziemi. Jestem u siebie. Drugie. Czakra sakralna, Swadhisthana. Planeta, Księżyc. Świadomość, emocje, zmysły, relacje, przyjemność. Hasło, ja czuję. Stan, otwarcie na przyjemność, kontakt z uczuciami, głód relacji. Cień, uzależnienia, niestabilność emocjonalna, manipulacja. Dojrzałość, zdolność przeżywania emocji bez utożsamienia. Objawienie, moje uczucia są falą, a ja oceanem. Trzeci. Czakra splotu słonecznego, Manipura. Planeta, Mars. Świadomość, wola, ego, siła działania. Hasło, ja chcę, ja mogę. Stan, człowiek zdobywa świat, pragnie wpływu, afirmuje siebie. Cień, dominacja, złość, kompleksy, rywalizacja. Dojrzałość, mistrzostwo działania, asertywność bez agresji. Objawienie, mogę działać, ale nie muszę. Moja moc służy całości. Czwarty. Czakra serca, Anahata. Planeta, Wenus. Świadomość, miłość, empatia, relacje dusz.
Hasło, ja kocham. Stan, otwarcie serca na innych, pojawia się współodczuwanie. Cień, uwiązanie, zranienia, iluzja romantyczna. Dojrzałość, bezwarunkowa miłość, współczucie bez ofiary. Objawienie, w każdym widzę siebie. Kocham bez warunków. Piąty. Czakra gardła, Wiszada. Planeta, Merkury. Świadomość, ekspresja, prawda, duchowa komunikacja. Hasło, ja wyrażam. Stan, potrzeba mówienia swojej prawdy, twórczość, autentyczność. Cień, milczenie z lęku, gadulstwo, maski, kłamstwo. Dojrzałość, mowa jako akt obecności, cisza jako siła. Objawienie, to, co wypowiadam, staje się rzeczywistością. Szósty. Czakra trzeciego oka, Ajna. Planeta, Jowisz. Świadomość, wgląd, mądrość, intuicja, wizja duszy. Hasło, ja widzę, ja wiem. Stan, rozpoznanie duchowych praw, zdolność widzenia energii i wzorców. Cień, iluzje duchowe, pycha, ucieczka w wizję. Dojrzałość, klarowna intuicja i pokora wobec tajemnicy. Objawienie, widzę rzeczy takimi, jakimi są i kocham je. Siódme. Czakra korony, Sahasrara. Planeta, Słońce lub Neptun jako transcendencja. Świadomość, jedność, boskość, nieosobowe istnienie. Hasło, ja jestem wszystkim, jestem. Stan, przebudzenie, zjednoczenie z absolutem, rozpuszczenie ego. Cień, duchowe ego, ucieczka od ciała, brak ugruntowania. Dojrzałość, pustka pełna światła, działanie bez ja. Objawienie, nie ma mnie, jest tylko jedność. Schemat przejścia. Saturn, korzeń, bezpieczeństwo. Księżyc, sakralna, uczucia. Mars, solarna, siła działania. Wenus, sercowa, miłość. Merkury, gardło, wyrażenie prawdy. Jowisz, trzecie oko, wgląd, mądrość. Słońce, Neptun, korona, oświecenie. Czakry plus mapa świadomości Hawkinsa. Pierwsze. Muladhara, czakra podstawy. Poziomy Hawkinsa 20-100. Stany, wstyd 20, wina 30, apatia 50, smutek 75, strach 100. Opis. Osoba identyfikuje się całkowicie z przetrwaniem fizycznym, czuje się oddzielona, zagrożona, bezsilna. Świadomość ograniczona do przetrwania, ucieczki, reakcji. Dominujące emocje, lęk, smutek, paraliż, odrętwienie. Hasła, nie zasługuję, nie dam rady, świat mnie niszczy. Drugie. Swadhisthana, czakra sakralna. Poziomy Hawkinsa od 125 do 175. Stany, pożądanie 125, złość 150, odwaga 200, granica transformacji. Opis. Człowiek zaczyna działać z wewnętrznego pragnienia. Ujawnia się energia emocji, instynkt seksualny, przywiązanie, uzależnienie, rywalizacja. To poziom wewnętrznej burzy, gniew może motywować, ale też niszczyć. Hasła, muszę mieć więcej, zasługuję na lepsze, nie dam się. Trzeci. Manipura, czakra splotu słonecznego. Poziomy Hawkinsa od 200 do 350. Stany, odwaga 200, neutralność 250, chęć 310, akceptacja 350.
Opis. Osoba bierze odpowiedzialność za swoje życie. Wzmacnia się wola, autonomia, zdolność decydowania. Świadomość zaczyna być konstruktywna i twórcza, zamiast reaktywna. Hasła: mogę, jestem zdolny, mam wpływ. Czwarty. Anahata, czakra serca. Poziomy Hawkinsa od 400 do 500. Stany: rozsądek 400, miłość 500. Opis. Poziom miłości bezwarunkowej, empatii, współczucia. Umysł nadal aktywny 400, ale serce zaczyna przewodzić 500. Pojawia się widzenie jedności, przebaczenie, uznanie cierpienia innych. Hasła: kocham mimo wszystko, wszyscy jesteśmy jednym. Piąty. Wiszada, czakra gardła. Poziomy Hawkinsa od 540 do 600. Stany: radość 540, pokój 600. Opis. Człowiek żyje w stanie pełnej akceptacji i harmonii. Komunikacja staje się duchowym przekazem, mówienie prawdy, nauczanie, inspiracja. Ujawnia się mistyczna świadomość, wszystko jest doskonałe w swej naturze. Hasła: to, co jest, jest święte, wszystko jest mową Boga. Szósty. Ajna, czakra trzeciego oka. Poziomy Hawkinsa od 600 do 700. Stany: pokój, oświecenie wstępne. Opis. Umysł wyciszony, świadomość wglądu i jedności. Pojawia się czyste widzenie rzeczy takimi, jakie są, poza oceną. Proroczy wgląd, zdolność do percepcji energii, boska intuicja. Hasła: widzę rzeczywistość jako światło, nie ma oddzielenia. Siódme. Sahasrara, czakra korony. Poziomy Hawkinsa 700 1000. Stany: oświecenie, jedność, boskość. Opis. Rozpuszczenie ego, zjednoczenie z absolutem. Świadomość staje się nieosobowa, wszechprzenikająca, bez granic. To poziom Chrystusa, Buddy, awatara, czyste istnienie. Hasła: jestem, jest tylko to, nie ma nikogo i niczego poza tym. Podsumowanie, skrót. Czakra planeta, poziomy Hawkinsa, główne stany świadomości. Muladhara Saturn 20 100 wstyd, strach, apatia. Swadhisthana Księżyc od 125 do 175 pożądanie, złość. Manipura Mars od 200 do 350 odwaga, chęć, akceptacja. Anahata Wenus od 400 do 500 miłość, przebaczenie. Wiszada Merkury od 540 do 600 radość, pokój. Ajna Jowisz od 600 do 700 intuicja, mistyczne widzenie. Sahasrara Słońce 700 1000 oświecenie, boska jedność. Czakry ISEFIRY, mapa świadomości. W klasycznej kabale mamy 10 sefir, ale 7 z nich od Malkut do Chizd naturalnie odpowiada 7 czakrom. Górne 3 Bina, Chokma, Keter reprezentują stany nadmentalne, boskie, poza osobowością możemy je potraktować jako rozszerzenie korony, jeśli chcesz później. Pierwsze. Czakra podstawy, Muladhara, Sefira, Malkut, Królestwo. Poziom, materializacja, ucieleśnienie, kontakt z ziemią. Świadomość, świat fizyczny jako odbicie duchowego planu. Lęki egzystencjalne, potrzeba bezpieczeństwa. Nauka ugruntowania i zaufania do życia. Objawienie, Bóg jest także w materii. Każdy krok to modlitwa. Drugie. Czakra sakralna, Swadhisthana. Sefira, Jesod, fundament.
Poziom, podświadomość, emocje, popędy, seksualność. Świadomość. Łączenie ciała z duszą, jak lustro, Jesod odbija wyższe energie w świat. Sfera snów, pragnień, seksualności, obrazów i emocji. Zmysłowość i twórczość. Objawienie, moje ciało i emocje to świątynia. Światło zstępuje przez pragnienie. Trzeci. Czakra splotu słonecznego, Manipura. Sefira, Hod, chwała. Poziom, umysł, logika, ego i struktury działania. Świadomość, energia intelektualna, język, analityczność, opinie. Pragnienie kontroli, perfekcjonizm lub podporządkowanie. Rozwój zdrowego ego, mistrzostwo słowa i woli. Objawienie, nie muszę kontrolować, by być skutecznym. Moja moc płynie z wnętrza. Czwarty. Czakra serca, Anahata. Sefira, Necach, zwycięstwo, wieczność. Poziom, miłość, pasja, relacje, piękno, twórczość. Świadomość, uczuciowość, pasja, piękno i przywiązanie emocjonalne. Relacje międzyludzkie, ale też miłość mistyczna. Otwieranie serca na boskość przez sztukę i relacje. Objawienie, prawdziwa siła jest w delikatności. Miłość jest wieczna. Piąty. Czakra gardła, Wishada. Sefira, Tajfret, piękno. Poziom, jaźń wyższa, harmonia, prawda duchowa. Świadomość. Centrum całego drzewa życia, integracja ciała, duszy i ducha. Duchowa ekspresja, mówienie prawdy, kanałowanie światła. Zjednoczenie przeciwieństw, męskie, żeńskie, dobro, zło, światło, ciemność. Objawienie, mówię z serca. Jestem światłem pośród cieni. Szósty. Czakra trzeciego oka, Aina. Sefira, Gewiura, moc. Poziom, rozróżnianie, jasność widzenia, siła duchowa. Świadomość, energia decyzji, ognia i transformacji. Wewnętrzna siła, zdolność do cięcia iluzji i iluzorycznych struktur. Widzenie duchowe, bez przywiązania. Objawienie, widzę to, co prawdziwe. Oddzielam światło od cienia. Siódme. Czakra korony, Sahasrara. Sefira, Chizd, miłosierdzie. Poziom, bezwarunkowa dobroć, otwartość, ekstaza duszy. Świadomość, wylewająca się z góry łaska, boska miłość, nadświadomość. Rozpuszczenie ego w świetle. Początek zjednoczenia z górnymi sefirami Bina, Chokma, Keter. Objawienie, moje istnienie to łaska. Bóg oddycha przeze mnie. Schemat czakra, sefira, stan. Czakra, Muladhara, sefira, Malkut, funkcja, materializacja, świadomość, przetrwanie, kontakt z ciałem. Czakra, Swadhisthana, sefira, Jesod, funkcja, pragnienie, świadomość, emocje, seksualność, wyobraźnia. Czakra, Manipura, sefira, Hod, funkcja, umysł, świadomość, struktura, ego, działanie. Czakra, Anahata, sefira, Necach, funkcja, uczucia, świadomość, relacje, piękno, natchnienie. Czakra, Wishada, sefira, Tajfret, funkcja, prawda, świadomość, jaźń, harmonia, duchowa tożsamość. Czakra, Aina, sefira, Gewiura, funkcja, moc, świadomość, widzenie, rozróżnianie, duchowa decyzja. Czakra, Sahasrara, sefira, Chizd, funkcja, bezgraniczna miłość, świadomość, duchowa ekstaza.
Kolejny system. Czakry plus SEFIRY plus runy plus tarot, mapa duchowej świadomości. Pierwsze. Czakra podstawy, Muladhara. Sefira, Malkut, królestwo. Runa, Fehu, bogactwo, materia, przetrwanie. Tarot, świat 21, ucieleśnienie, zamknięty cykl, zjednoczenie z ziemią. Archetyp, ciało, bezpieczeństwo, fizyczność, dom. Stan, ugruntowanie, lęk vs, zaufanie do życia. Hasło, jestem obecny tu i teraz. Ziemia mnie wspiera. Drugie. Czakra sakralna, Swadhisthana. Sefira, Jesod, fundament. Runa, Uruz, siła życiowa, instynkt, seksualność. Tarot, księżyc 18, podświadomość, emocje, iluzje, rytmy biologiczne. Archetyp, ciało emocjonalne, woda, płodność, pożądanie. Stan, przepływ, emocje, kreatywność, uzależnienia. Hasło, akceptuję moje pragnienia. Kreacja jest święta. Trzeci. Czakra splotu słonecznego, Manipura. Sefira, Hod, chwała. Runa, Ferizas, siła woli, ochrona, inicjacja. Tarot, Rydwan siódmy, wola, kontrola, kierunek. Archetyp, wojownik, ego, moc działania. Stan, kontrola vs, zaufanie, ambicja, przełamywanie barier. Hasło, moja wola jest kanałem duchowej mocy. Czwarty. Czakra serca, Anahata. Sefira, Necach, zwycięstwo. Runa, Ansus, komunikacja duchowa, oddech Boga. Tarot, kochankowie, VI, związek, wybór, zjednoczenie. Archetyp, miłość, relacja, boski oddech. Stan, przebaczenie, współczucie, relacje, boska miłość. Hasło, miłość jest moją naturą. Przez serce poznaję świat. Piąty. Czakra gardła, Vishada. Sefira, Tajfret, piękno. Runa, Reido, podróż duszy, prawda, komunikacja. Tarot, mak i ekspresja, słowo, manifestacja. Archetyp, mistrz słowa, prorok, prawdziwe ja. Stan, autentyczność, moc słowa, kanałowanie duszy. Hasło, mówię z duszy. Moje słowa niosą światło. Szósty. Czakra trzeciego oka, Aina. Sefira, Gewiura, moc. Runa, Hagalas, przełom, destrukcja iluzji, wgląd. Tarot, Wisielec 12, odwrócone widzenie, poświęcenie, przebudzenie. Archetyp, mistyk, jasnowidz, strażnik prawdy. Staroświecki klucz, stan, wgląd, transcendentna świadomość, wewnętrzne widzenie. Hasło, widzę ponad formą. Wszystko jest znakiem. Siódme. Czakra korony, Sahasrara. Sefira, Chizd, miłosierdzie. Runa, Manas, istota ludzka, boska jedność, jaźń wyższa. Tarot, głupiec 0, słońce 19, kapłanka druga, ekstaza duszy, niewinność, mistyka. Archetyp, święty głupiec, zjednoczony z Bogiem, wieczne dziecko. Stan, jedność, ekstaza, łaska, nadświadomość. Hasło, jestem tym, który jest. Wszystko we mnie jest światłem.